Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zachariasz, ojciec Jana, został napełniony Duchem Świętym i zaczął prorokować, mówiąc: Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił. I wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, Wigilia Bożego Narodzenia to bardzo wyjątkowy czas, który wieńczy to nasze adwentowe oczekiwanie. Jednocześnie ten dzisiejszy dzień powoli wprowadza nas w tajemnicę wcielenia Syna Bożego. Już za kilka godzin będziemy radośnie przeżywać narodziny Chrystusa. Będzie to dla nas wielkie święto światłości, łaski, pokoju i zbawienia, które przynosi nam nowonarodzony Boży Syn. I ufam, że te minione tygodnie adwentowego czuwania, które spędziliśmy na wsłuchiwaniu się w Boże Słowo, były dla nas czasem niezwykle owocnym. Mam nadzieję również, że podjęliśmy wszelkie niezbędne wysiłki, by jak najlepiej przygotować nasze serca na przyjście Zbawiciela. Dzisiejsze czytania mszalne, które słyszymy w liturgii, wprowadzają nas w tę piękną symbolikę wschodzącego słońca, którym jest Chrystus Jezus, nasz Pan i Zbawiciel. Ostatnia z wielkich antyfon Adwentu, którą śpiewaliśmy tuż przed Ewangelią, zapowiadała nadejście światła wiecznego. O wschodzie, blasku światła wiecznego i słońce sprawiedliwości, przyjdź i oświeć siedzących w ciemnościach i w mroku śmierci.
Słowa tej przepięknej adwentowej antyfony są tak naprawdę streszczeniem całej teologii Adwentu i podkreślają, że Chrystus jest jedyną światłością, która nigdy nie gaśnie. Symbolika słońca, ale też wschodu odgrywa w Biblii szczególną rolę. Wschód to zawsze jest miejsce, gdzie przebywa Bóg. Jest obrazem Jego obecności, ale też wschód i wschodzące słońce jest symbolem Bożego działania. Przypomnijmy sobie chociażby rajski ogród Eden, który został przez Boga zasadzony na wschodzie. Chwała Boża do świątyni jerozolimskiej przychodziła zawsze od strony wschodu. Dlatego wschodzące słońce jest dla nas bardzo takim jasnym, czytelnym znakiem Chrystusa Pana, tego, który jest jedynym i prawdziwym światłem tego świata. On sam przecież w Ewangelii mówił o sobie: kto idzie za nim, nie chodzi w ciemnościach, lecz ma światło życia. Spójrzmy na dzisiejsze pierwsze czytanie z drugiej księgi Samuela. Oto widzimy tam, jesteśmy świadkami rozmowy Boga z prorokiem Natanem. Ale przesłanie tej rozmowy skierowane jest do króla Dawida. Otóż król Dawid, zamieszkując już w bardzo pięknym, okazałym pałacu, planuje zbudować dla Pana Boga wspaniałą świątynię. Jednak Bóg ma wobec Dawida zupełnie inne plany. Bóg posyła do króla Dawida proroka Natana ze słowami, że to nie ty zbudujesz mi dom, ale za to ja, twój Bóg, utwierdzę twoje królestwo. Twoje królestwo będzie trwać na wieki i tron twój będzie utwierdzony na wieki. Być może Dawid, słysząc te słowa, jeszcze nie bardzo rozumiał, co one oznaczają, ale wierzył w to, że Bóg jest wierny swojemu słowu i ta obietnica kiedyś się wypełni. Dla nas jest oczywistym, że słowa tej zapowiedzi, tego proroctwa wypełnią się dzisiejszej nocy, w chwili narodzin Jezusa Chrystusa, który pochodzi z rodu Dawida. I tę tęsknotę za wypełnieniem się tej obietnicy, ale również innych zapowiedzi proroków odnajdujemy w dzisiejszym fragmencie Ewangelii, kiedy to słyszymy ten przepiękny kantyk kapłana Zachariasza, który wyśpiewuje swoją pieśń uwielbienia w natchnieniu Ducha Świętego. Ten hymn dziękczynienia wskazuje właśnie na spełnienie się tych obietnic Pana Boga. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida.
Kapłan Zachariasz zwiastuje, że Chrystus będzie tym, który przyniesie wybawienie i pokój. Że nowonarodzone dziecię będzie oświecać tych, co mieszkają w mroku i cieniu śmierci. Że przychodzący Zbawiciel skieruje wreszcie nasze kroki na drogę pokoju. Że nastanie wreszcie czas upragnionej łaski, czas Bożego zmiłowania. W tę dzisiejszą świętą noc, którą rozpoczniemy uroczyste obchody Świąt Narodzenia Pańskiego, pragniemy powierzać samych siebie, ale również nasze rodziny Jezusowi, temu, który jest światłem świata i temu, który ma słowa życia wiecznego. Niech Jego obecność napełni nas dziś radością i pokojem. Ale zanim jednak to nastąpi, może przez chwilę zastanówmy się i szczerze odpowiedzmy sobie, czy nasze serca są już gotowe, aby przyjąć to światło przychodzące z wysoka. Czy do naszych uszu dotarło już wołanie Zbawiciela, który mówi: przybędę niebawem. Niech więc ten dzisiejszy dzień stanie się dla nas czasem głębokiej ciszy, refleksji i modlitwy, byśmy mogli z czystym sercem przyjąć Chrystusa, który przychodzi, by zamieszkać pośród nas. Amen.